Które ciężko pracowały przez wiele ostatnich dni, żeby to dzisiejsza edycja mogła się odbyć. I proszę Państwa, 12. edycję wyborów Miss i Mistera Złotego Wieku uważam za otwartą.
Proszę Państwa, jeżeli gala 12 jest otwarta, to chcę Państwa ciekawość zaspokoić i proszę chwilę uwagi, zwróćcie na publiczność. Proszę o powstanie wszystkich misterów Złotego Wieku, którzy do tej pory brali udział. Jest ich 133 osoby. Wielkie brawa dla odważnych. 133 osoby na balkonach. Proszę bardzo. Nawet mamy Miss w koronie w drugim rzędzie, mistera Złotego Wieku z ubiegłego.
Ty wiesz co? Ja ci coś powiem. Ty myślisz, że ja nie mam swoich dążeń, że ja nie mam swoich oczekiwań? Ciebie to nie interesuje, że ja mam swoje marzenia, że ja mam swoje aspiracje. Ciebie to nie interesuje. Ciebie to nie interesuje, że ja mam swoje uczucia, marzenia, że ja od ciebie coś oczekuję jako od mężczyzny. Ciebie to nie interesuje. Tylko strącić kobietę, skopać, zgnoić.
No nie, no strąć.
No tak, tylko strącić, skopać, zgnoić i koniec.
No, strąciłbym cię z tej przepaści.
A Dziubas, co ty? Co ty, Dziubasku? No wiesz co, kochanie moje, mnie? W przepaść? No Dziubas! Ale wiesz, co ci powiem? Ja się nie dam strącić w przepaść. A wiesz dlaczego? No bo ja mam lęk wysokości.
Złote obrączki i róże płonące. Rozmowy, które są jak małe słońca. I jeszcze raz. Złote obrączki, nasz cały majątek. Ruchome święto dwóch serc, magiczny krąg.
No, taka ty jesteś przyjaciółka. No, ale powiem ci jeszcze, no muszę się wziąć za siebie, no. Słuchaj, tu jeszcze mają napisane, że za kilka dni mogą odmłodzić człowieka, wiesz? No, że wyjdę młodsza. No nie, ja na to nie pójdę, bo mnie papel się wyniosą, wiesz? No, no.
Nie, nie, nie pójdę, no.
Myślałam, że nie wrócisz tu. Poukładałam sobie świat i nie zostawię tego już. A teraz Państwo sami. Nie było. Myślałam, że myślałam.
Ci seniorzy wszyscy, cała dziewiątka są wygrani. To oni przez parę miesięcy ćwiczyli swoje role. Nie było łatwo, ale byli kochani i pracowici. I dla nich właśnie są te wielkie brawa. Oto misterzy Złotego Wieku.
I teraz chwila dla fotoreporterów.